Postać Ericha Kocha od lat budzi wiele kontrowersji, głównie za sprawą bursztynowej komnaty. To on miał być bowiem jednym z niewielu, którzy mieli posiadać wiedzę, gdzie ukryto oryginalną bursztynową komnatę, która zniknęła nagle w niewyjaśnionych okolicznościach. Jednak to nie wszystkie jego tajemnice, o czym będziecie mogli przekonać się już teraz. Erich Koch od początku jest typowym ideowcem. Już w 1922 roku wstępuje w szeregi nazistowskiej partii Hitlera, otrzymując 90. numer legitymacji partyjnej. Często zajmował się sabotowaniem francuskiej okupacji w Zagłębiu Ruhry, co było konsekwencją przegranej przez Niemcy I wojny światowej. Za swoją działalność na szkodę Francji został także kilkukrotnie aresztowany. Choć życiowo pewnie nie było mu to w smak, o tyle wśród towarzyszy partyjnych zyskuje dzięki temu szacunek i posłuch. To też w połączeniu z jego organizacyjnymi zdolnościami pozwala mu na szybki rozwój politycznej kariery. Już w 1928 roku zostaje gauleiterem Prus Wschodnich, a następnie posłem do Reichstagu. W 1933 roku Adolf Hitler wreszcie dostaje to, do czego dążył przez tak wiele lat. 30 stycznia, nie mając innego politycznego wyjścia, prezydent Niemiec Paul von Hindenburg mianuje Hitlera nowym kanclerzem Rzeszy. To chwila, kiedy NSDAP przejmuje w kraju władzę absolutną. W tym też duża zasługa samego Ericha Kocha, który agitując i działając bardzo aktywnie w Prusach, powoduje, że NSDAP w wyborach zyskuje tam ogromne poparcie. Krótko po tym Koch zostaje wyznaczony przez Hitlera na nadprezydenta Prus Wschodnich. Po wybuchu II wojny światowej Koch dostaje nowe zadanie, z którego spisuje się znakomicie. Jest komisarzem do spraw Polaków na części ziem włączonych do III Rzeszy. Szacuje się, że na jego rozkaz śmierć poniosło od 200 do nawet 400 tysięcy Polaków. Lato 1941 roku przynosi ze sobą nowe wyzwania. W czerwcu Niemcy rozpoczynają operację Barbarossa, czyli atak na Związek Radziecki. Koch zostaje szefem administracyjnym na terenach Ukrainy. Pod swoją jurysdykcją ma gestapo, co pozwala mu na sprawne zarządzanie. Sprawne to znaczy krwawe i bezwzględne. Osobiście jest odpowiedzialny za wysyłanie do obozów koncentracyjnych setek tysięcy ludzi. Kiedy karta wojny odwraca się na niekorzyść Niemiec, Armia Czerwona podbija dotychczas zarządzane przez niego tereny, ten ucieka do Prus Wschodnich. Stamtąd będzie wysyłał telegramy do samego Hitlera, że jego honorem jest obrona tych aryjskich terenów aż do ostatniego żołnierza.
Tak faktycznie się dzieje. Do dziś Niemcy wypominają Rosjanom makabryczne zbrodnie i ogromne ludobójstwo, jakiego żołnierze Armii Czerwonej dopuszczali się podczas zdobywania Prus Wschodnich. Jednak prawdziwym odpowiedzialnym za to był właśnie Erich Koch, który swoim uporem skazał wielu Niemców na brutalną śmierć z rąk Rosjan. Wiadomym było, że zajęcie tych terenów przez Armię Czerwoną to jedynie kwestia czasu. Obrona była potrzebna, jednak to, co zarządził Koch, było eksterminacją własnych żołnierzy i cywilów. Rozkazuje walczyć do ostatniej kropli krwi, do ostatniego żołnierza. Sam jednak ucieka do Szlezwiku-Holsztynu, gdzie dociera 9 kwietnia i właśnie od tego momentu rozpoczyna się wielka tajemnica życia i śmierci Ericha Kocha. By wtopić się w tłum zwykłych ludzi, Koch goli swój charakterystyczny wąs i zamieszkuje w Hamburgu. Przyjmuje dane byłego majora rezerwy Rolfa Bergera. Nie wychodzi z domu i stara się wieść życie przeciętnego człowieka. Całkiem dobrze sobie radzi, bowiem kolejne 4 lata nie zostaje schwytany. W pewnym momencie gubi go pewność siebie. Zaczyna wychodzić coraz częściej na ulicę. Zakłada, że minęło już tyle czasu, że czuje się bezpieczny. To duży błąd, bo na ulicy rozpoznaje go jeden z byłych mieszkańców Prus Wschodnich i donosi do brytyjskich służb.
Stało się trochę po mieście, ale zawsze się jakaś rozpruje i koniec kariery.
Okej, skoro zrobiło się na chwilę luźniej, to pamiętajcie, żeby dać nam suba, a jeżeli uważacie, że warto promować historię, to rozważcie proszę wsparcie naszego kanału na Patronite czy Buy Coffee. A teraz już wracamy do Kocha. To, co dziwi już na wstępie, to fakt, że Koch zostaje przekazany nie ZSRR, a Polsce. Co było dość dziwne, bowiem biorąc pod uwagę liczbę zabitych za sprawą Gauleitera, to bezapelacyjnie powinno się wywieźć go do ZSRR. Polacy szybko osądzają Kocha? No właśnie nie. Proces rozpoczyna się dopiero latem 1958 roku. 9 marca 1959 roku Sąd Wojewódzki w Warszawie skazuje Ericha Kocha na karę śmierci za zbrodnie popełnione w czasie wojny na ludności polskiej i żydowskiej. Jako uzasadnienie sąd stwierdza, że za rządów Kocha na terenach mu podległych zamordowanych zostało co najmniej 72 tysiące Polaków i ponad 200 tysięcy osób pochodzenia żydowskiego. Ponadto uznano, że Koch działał zgodnie z linią partyjną co do kwestii eksterminacji Żydów i narodów państw wschodnich. Koch za sprawą swojego adwokata kieruje prośbę o ułaskawienie do Rady Państwa, jednak ta odrzuca taką możliwość. Koch może już więc czekać tylko na jedno – na wykonanie kary śmierci.
Jednak wyroku nie wykonano nigdy, jako powód podając zły stan zdrowia skazanego. No dobrze, no teraz tak na poważnie. Ponieważ nie ma chyba osoby, która uwierzyłaby, że zły stan zdrowia faceta, który jest odpowiedzialny za zamordowanie setek tysięcy ludzi, będzie przeciwwskazaniem, żeby go powiesić? Ponadto w dokumentacji medycznej, która się zachowała, nie jest wspomniane, jakoby miał chorować na coś poważnego, tak więc przeszkodą to mógł być co najwyżej katar. Często podnosi się fakt, że na Erichu Kochu nie wykonano wyroku śmierci, ponieważ miał wiedzę na temat bursztynowej komnaty. Czym była bursztynowa komnata? O tym szczegółowo opowiadałem już tutaj. Ale pokrótce, był to kompletny wystrój komnaty stworzony z bursztynu przez najlepszych gdańskich mistrzów. W 1716 Fryderyk Wilhelm podarowuje komnatę carowi Piotrowi I jako dowód przyjaźni i zawartego sojuszu. Komnata trafia do Petersburga, a następnie w 1755 zostaje przeniesiona do pałacu w Carskim Siole. Tam przetrwa aż do niezapowiedzianej wizyty Niemców w 1941. Na rozkaz Kocha komnata została zdemontowana i wywieziona do zamku w Królewcu. Według posiadanych dokumentów w związku z niepowodzeniami na froncie Koch rozkazał ponownie zapakować komnatę do skrzyń i ukryć w podziemiach zamku. Kiedy Rosjanie wchodzą na teren zamku, nie znajdują tam komnaty. Zatrzymują nawet kustosza Muzeum Zamkowego, jednak ten umiera niedługo po tym w niewyjaśnionych okolicznościach. W tym momencie zaczyna się wielka legenda bursztynowej komnaty. Według jednej z wersji Rosjanie mieli utrzymywać Kocha przy życiu, by ten wskazał, gdzie ukrył komnatę, aby następnie odzyskać ją i przewieźć do Związku Radzieckiego. I tę hipotezę należy rozłożyć na co najmniej dwa czynniki. Po pierwsze, bursztynowa komnata to niezwykle droga i misternie wykonana sztuka, a co ważniejsze, stuprocentowe odniesienie do czasów carskich i przepychu ówczesnej władzy. Komunizm był tego absolutnym zaprzeczeniem. Rewolucja w Rosji pozbawiła cara władzy, zamordowano całą carską rodzinę, a wszystkie pałace i rzeczy związane z carską rodziną były systematycznie plądrowane, niszczone i skazane na zapomnienie. To komunizm miał być tym, co daje szczęśliwość ludu. Tym samym wystawianie bursztynowej komnaty i chwalenie się nią było sprzeczne z linią partii i idei lansowanej przez samego Stalina. Oczywiście można uznać, że Rosjanie chcieli odebrać komnatę jako zrabowaną przez Niemców. Co więcej, miała wartość materialną ze względu, iż w całości wykonana była z bursztynu. Czy jednak jej wartość w porównaniu do zrabowanych na froncie dóbr i przejętych fabryk, zakładów, maszyn czy technologii była faktycznie aż tak duża?
Załóżmy jednak, że Rosjanie faktycznie chcieli dowiedzieć się, co stało się z bursztynową komnatą. Czy Koch mógł tak długo grać wiedzą na temat komnaty? Moim zdaniem nie, ponieważ powojenni obrońcy nowego prawa spod znaku Czerwonej Gwiazdy doskonale potrafili zająć się swoim gościem, aby ten powiedział wszystko, co tylko wie. Ilość wymyślnych tortur, jakich używano wobec na przykład złapanych żołnierzy wyklętych, czyli żołnierzy, którzy za wszelką cenę przeciwstawiali się sowietyzacji Polski i podporządkowaniu jej Związkowi Radzieckiemu, była niezliczona. I niestety, aby pewne rzeczy dotarły do naszej świadomości, musimy sobie o nich opowiedzieć. Tutaj nie będzie przyjemnie. Jak ubecy traktowali więźniów podczas przesłuchań? Oczywiście zaczynało się od bicia. Tym, co akurat przesłuchujący miał przy sobie. Ręką, pałką, metalową sprzączką pasa, kolbą karabinu. Więźniowie byli kopani, głodzeni. Często przesłuchiwano ich non-stop, bez jedzenia i snu przez kilka dni. Trzymano w zimnych celach, bez okien czy kilkunastostopniowym mrozie. Więźniów wsadzano do celi, w której było wody po kolana. Młotkami wybijano zęby, żyletkami nacinano gałki oczne, wciskano ołówek w ucho. Mało? Dla nich było mało. Skatowanemu tak człowiekowi kazano przez wiele godzin stać bądź klęczeć, a jeżeli nie był w stanie, to bito go od nowa. Do tego tortury psychiczne, np. gwałcenie na oczach żony przesłuchiwanego. Często praktyką było również miażdżenie dłoni, ich przypalanie bądź wyrywanie włosów czy paznokci. A to wszystko odbywało się na biurkach i stołkach przejętych po niemieckim gestapo. Istnieje inna teoria, mająca dowieść, że przeszkodą stał ówczesny system prawny. Koch miał mówić, że bursztynowa komnata ukryta jest w jednym ze schronów w Królewcu i z przyjemnością pojedzie i pokaże, gdzie ona się znajduje. Czemu więc nie zawieziono Kocha na miejsce? Ponieważ w Polsce Koch był skazany i oczekiwał na wykonanie wyroku karę śmierci. Miejscem, które wskazywał Koch, było na terenie, które podlegało ZSRR, a tamten był ścigany listem gończym. Tak więc po przekroczeniu granicy musiałby zostać natychmiast aresztowany, a z kolei polskie władze nie mogły go nigdzie wydać bez wykonania kary. A z kolei po wykonaniu tej kary można było przewieźć Kocha, ale już nie byłby zbyt pomocny. Jest to wytłumaczenie dość sensowne, jednak mając wiedzę, jakie operacje były możliwe za sprawą służb specjalnych kiedyś, jak i dziś, myślę, że przewiezienie przez granicę jednej osoby, na której informacji zależało zarówno Moskwie, jak i Warszawie, nie byłoby specjalnym problemem. Tym samym teoria, że ta wiedza na temat komnaty dała mu możliwość przeżycia, zdaje się być niemożliwa.
A może jednak trzymano Kocha nie za sprawą bursztynowej komnaty, a zupełnie innej wiedzy? Część z najwyższych dygnitarzy partyjnych i współpracowników albo popełniło samobójstwo, albo zostało zabitych na mocy wyroków procesu norymberskiego. Zaraz po wojnie odbywały się szybkie procesy z wyrokiem kary śmierci, którą wykonywano bardzo sprawnie. Koch zostaje schwytany dopiero 4 lata po wojnie. To czas, kiedy wśród ludzi opadł już trochę kurz wojennej zawieruchy, a każdy skupiał się na odbudowie i przeżyciu kolejnego dnia oraz po prostu ułożenia swojego życia. Tym samym Erich Koch mógł pozostawać jako jeden z niewielu z wiedzą na temat zagranicznych kontaktów NSDAP z bankierami, przemysłowcami, firmami i osobami prywatnymi, które wspierały działalność Hitlera, a po wojnie chciały to bardzo skrzętnie ukryć. Być może więc służby PRL mogły traktować Kocha jako doskonałe źródło informacji, a na podstawie uzyskanych od niego danych posiadali wiedzę, którą mogli szantażować i realizować swoje cele. Jednak być może sprawa Kocha ma jeszcze kolejne dno. Kiedy ten był uwięziony w więzieniu na Rakowieckiej w Warszawie, do jego celi dokoptowano Andrzeja Madejczyka. Wówczas Madejczyk odbywał karę więzienia za przestępstwa gospodarcze, co było dość dziwne, że trafił do jednej celi z nazistowskim zbrodniarzem wojennym. Madejczyk jednak w tym czasie został już współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. Tym samym jego zadaniem było zaprzyjaźnienie się z Kochem i wyciągnięcie jak największej ilości informacji. Po pewnym czasie Koch zaufał Madejczykowi do tego stopnia, że przekazuje mu wiele cennych informacji oraz kontaktów. Przed wyjściem z więzienia Madejczyk ma otrzymać od Kocha list do żony i siostrzenicy. Ponadto daje mu swoje dwie fajki jako znak rozpoznawczy, że jest człowiekiem Kocha i można mu zaufać. Prócz rodziny Madejczyk dostaje kontakt do współpracowników i przyjaciół Kocha, byłych nazistów, którzy obecnie często zajmowali bardzo wysokie stanowiska. Madejczyk po wyjściu z więzienia nie kontaktuje się z żoną Kocha, bowiem ta już nie żyje. Jednak udaje mu się dotrzeć do jego siostry. Ta przyjmuje go w swoim domu, a znajomość pozwoli mu na ogromne poszerzenie wiedzy i kontaktów wśród byłych nazistów. Zdobyta wiedza po latach pozwoli mu na wielopłaszczyznowe działania, jednak najbardziej spektakularne będzie pozyskiwanie informacji z otoczenia samego papieża Jana Pawła II. Erich Koch na wykonanie kary śmierci czekał będzie w więzieniu w Barczewie aż do śmierci z przyczyn naturalnych 12 listopada 1986 roku w wieku aż 90 lat.